Witaj! Jeśli uczysz się języka obcego i masz wrażenie, że nauka słówek to syzyfowa praca, bo zapominasz je szybciej, niż je zapamiętujesz, to ten film jest dla Ciebie. Dzisiaj pokażę Ci, jak uczyć się słówek efektywnie, tak żeby nie tylko je zapamiętać, ale też zacząć ich używać w rozmowie lub pisząc do kogoś. Pierwsza rzecz, jaką musisz wiedzieć, to to, że uczenie się słówek z list to strata czasu. No bo zobacz, czy w prawdziwym życiu ktoś pyta Cię o przypadkowe słowo bez kontekstu? No właśnie. Listy mogą być dobre jako uzupełnienie, ale jeśli chcesz opanować słownictwo, musisz zobaczyć je w akcji, w zdaniach, kontekście, w prawdziwym użyciu. Zanim w ogóle zaczniesz, odpowiedz sobie na pytanie, po co uczysz się słówek? Bo jeśli tylko po to, żeby ćwiczyć mózg, to okej, ucz się, korzystając z dowolnej metody, jak choćby przepisywanie słownika do zeszytu. Jeśli jednak chcesz ich używać w rozmowie, w mailach czy na egzaminie, to musisz nauczyć się ich w kontekście. Zdania, dialogi, przykłady to Twój klucz do sukcesu. Jedna z najprostszych rzeczy, które możesz robić codziennie i na dodatek bezboleśnie, to słuchać. Podcasty, wywiady, filmiki, wszystko to, co pozwala Ci usłyszeć słowa w naturalnym użyciu. Słuchając, widzisz, jak słówka zachowują się w zdaniach. Uczysz się ich wymowy, a także zyskujesz pewność siebie, widząc, jak z tygodnia na tydzień rozumiesz coraz więcej. Czas na moje top 3 aplikacje do nauki słówek. Każda jest skuteczna, a w połączeniu to istny młot do wbijania słówek do głowy. Pierwsza aplikacja, ReadLang, jest idealna, gdy już trochę znasz język. Ogólna zasada jej działania polega na tym, że czytasz teksty, zaznaczasz nieznane słowa, a aplikacja tworzy z nich fiszki z przykładowymi zdaniami zaczerpniętymi z tekstów. Efekt? Słówka w naturalnym użyciu. Plus wykorzystanie SRS, czyli systemu powtórek rozłożonych w czasie. A teraz szczegółowo. Po założeniu bezpłatnego konta możesz udać się do biblioteki i wybrać jeden z wielu dostępnych tekstów. Poziom trudności oznaczony jest symbolami od A1 do C2. A1, jak się domyślasz, to poziom początkujący. Po wybraniu tekstu możesz zacząć go czytać i dodawać nieznane słówka do aplikacji. Wystarczy kliknąć na słowo, a ono doda się automatycznie. Na koniec możesz ocenić tekst i albo przejść do fiszek, by ćwiczyć słówka, practice flashcards, albo wrócić do biblioteki i czytać dalej. Ja przeszłam do ćwiczeń. Domyślnie ćwiczenia pojawiają się w trybie Blitz. Ja jednak korzystam z klasycznych fiszek. Żeby zmienić ustawienie, wyjdź X-em z ćwiczenia i w zakładce Practice w sekcji Mode wybierz Classic Flashcards. Czytasz zdanie i zgadujesz znaczenie słowa angielskiego. Klikasz pytajnik, by sprawdzić. I tu pojawiają się trzy kolorowe okienka. Czerwone, nie pamiętam, pomarańczowe, prawie, zielone, pamiętam. Jeśli będziesz wybierać pole zielone, słowo pojawi się następnego dnia, po kilku dniach, po kilku tygodniach, potem miesiącach, zgodnie z krzywą zapominania. Jeśli klikniesz w pole czerwone lub pomarańczowe, słowo pojawi się na koniec sesji i generalnie będzie pojawiać się częściej. Ok, sesja ukończona.
Jeśli chcesz dodać słówka samodzielnie, wchodzisz w zakładkę Word List i wpisujesz nieznane słówko. Klikasz Add Word i pojawia się okienko z nowym słowem, jego tłumaczeniem i miejscem na context, czyli przykładowe zdanie. I tu wracamy do pytania, po co uczysz się słówek? Bo jeśli po to, by ich używać, koniecznie wypełniaj to pole. Przykładowe zdania znajdziesz w słowniku. Kliknij Show Dictionary i skopiuj zdanie, które najbardziej Ci odpowiada. Na koniec wciśnij Add Word i gotowe. Możesz też zainstalować rozszerzenie do przeglądarki, dzięki czemu będziesz mógł, mogła czytać dowolny tekst w sieci i dodawać słówka do ReadLang jednym kliknięciem. Tu jedna uwaga. Słownik podaje podstawowe znaczenie danego słówka, jak w przypadku have. Żeby system zrozumiał, o jaki kontekst nam chodzi, trzeba kliknąć kilka sąsiadujących słów. Jak widzisz, have to już załapał. Jak chcesz wrócić do aplikacji, kliknij w menu, a następnie wybierz pierwszą opcję. I jak widzisz, Twoje nowe słówka już tu są. Genialne, nieprawdaż? Aplikacja numer 2. Duolingo obiecuje dużo i rzeczywiście sporo daje. Tu uczysz się wszystkiego. Słówek, gramatyki, wymowy i to zawsze w zdaniach. Super opcja dla bardzo początkujących i naprawdę polecam. Ale możesz ustalić swój poziom, w ten sposób mijając moduły z podstawami. Typy ćwiczeń są tu zróżnicowane i, co bardzo fajne, są zadania na mówienie, w zasadzie powtarzanie oraz na słuchanie. Oraz to, czym Duolingo z pewnością się wyróżnia, a więc mnóstwo różnych statystyk, punktów, klejnotów i odznak do zdobycia. Możesz założyć konto, nauka w dalszym ciągu będzie bezpłatna i naprawdę wciągająca. Jeśli potrzebujesz przećwiczyć jakiś konkretny zakres słówek, a nie uczyć się tego, co akurat znajduje się w kolejnym module, jak w Duolingo, ale też nie chce Ci się ręcznie wpisywać po jednym słówku, jak w ReadLang, to polecam Quizlet. Możesz tu tworzyć własne fiszki lub korzystać z gotowych zestawów, których są tysiące. Zaryzykuję stwierdzenie, że są tu słówka do absolutnie każdego podręcznika dopuszczonego do użytku przez MEN. Trybów nauki jest kilka. Dopasowania, klasyczne fiszki, gdzie możesz oznaczyć słówka jako znane Ci i nieznane, tylko przesuń suwak, śledź postępy. Zobaczmy, jak wygląda tryb Ucz się. A to zobaczysz, gdy klikniesz w test. Konfigurujesz i klikasz Rozpocznij test. Masz 4 rodzaje zadań do wyboru. Łącznie z wpisywaniem. Wiem, najmniej przyjemne, ale skuteczne. Zawsze można wyłączyć. Wchodzisz w opcje i zmieniasz ustawienia. Tu jest jeszcze jedna fajna opcja. Ucz się wyłącznie pojęć oznaczonych gwiazdką. Gwiazdki nadajesz, przeglądając fiszki. Najlepiej to zrobić na początku, jak zaczniesz pracę z danym zestawem. A żeby znaleźć taki zestaw jak ten, w lupce na górze strony wpisujesz początek hasła, wybierasz na przykład zwierzęta po angielsku, klikasz zestawy fiszek i wybierasz ten, który najbardziej przypadł Ci do gustu, korzystając z podglądu po prawej stronie. To teraz pewnie zapytasz, od czego zacząć. Najlepiej od podstaw. Nie musisz znać 1000 słów, żeby zacząć komunikować się w języku obcym. Wystarczy 100 najczęściej używanych słówek, które można łatwo połączyć w zdania.
Na angielski na 100%.pl znajdziesz mój e-book z setką najczęściej używanych słówek angielskich, podzielonych na części mowy z przykładami użycia. I uwaga, do słówek tych dołączam linki do gotowych zestawów fiszek stworzonych w Quizlecie. Link do e-booka znajdziesz pod filmem. A jeśli chcesz poznać więcej sposobów na opanowanie słownictwa, to zapraszam Cię do lektury mojego e-booka Jak skutecznie uczyć słówek. Kogoś, ale i siebie. Znajdziesz w nim 15 technik nauki przez praktykę, również bez udziału technologii. Wszystkie ćwiczenia możesz wykonać z kolegą w klasie albo z rodzeństwem, przyjaciółmi w domu. Jeśli nie chodzisz już do szkoły, nie masz rodzeństwa ani przyjaciół, to też nic nie szkodzi. Zacznij rozmawiać z czatem GPT. Nie tylko poprawi wszystkie Twoje błędy, ale zrobi to w sposób kulturalny, bez oceniania i w dodatku za darmo. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Ci skuteczniej uczyć się słówek. Daj znać w komentarzu, która metoda działa na Ciebie najlepiej. A jeśli chcesz więcej takich filmów, zostaw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. I pamiętaj, kluczem do sukcesu jest regularność. Także zacznij dziś i zasuwaj. Trzymam za Ciebie kciuki. Pa!